Królowa Elżbieta II powraca w swoim kolejnym aktorskim wcieleniu, a losy rodziny królewskiej w kolejnej odsłonie i z nową obsadą. Zabawne jest to, że drugi sezon i trzeci obsadowo, wiekiem obsady dzieli 10 lat, a fabularnie zaledwie kilka miesięcy. Zaczyna się wszystko od królowej, która wchodzi do sali, widzi nowe znaczki pocztowe ze swoim portretem i wydaje się, że ma lekki kryzys wieku, że czuje się staro i to ją zasmuca. I po tych kilku miesiącach widzimy, zamiast młodej mamy z niemowlęciem na ręku, widzimy dojrzałą kobietę z wymalowanym na twarzy stresem. Ten stres jest spowodowany tym, że wybory w Wielkiej Brytanii w 1964 roku wygrywa partia, która niekoniecznie chce mieć z monarchią wiele wspólnego, a nowym premierem zostaje Harold Wilson. Zarówno królowa, jak i on podchodzą do siebie z wielkim dystansem. W przypadku królowej ten dystans jest spowodowany tym, że plotki głoszą, że Harold Wilson może być agentem KGB. Z kolei Harold Wilson uważa, że królowa ze względu na to, że pochodzi on z partii, której królowa nie popiera, choć zgodnie z brytyjskim prawem królowa nie może mieć preferencji politycznych, również podchodzi do niej z taką dziwną arogancją, powiedziałabym. Następnie królowa odwiedza swojego dawnego premiera, podwładnego, a obecnie wydaje się, że przyjaciela, mentora Winstona Churchilla, ponieważ dostaje wiadomość o jego chorobie. I tutaj mamy przepiękną, wzruszającą paralelę do sezonu drugiego, w którym ustępujący z urzędu Winston żegna się z królową i Olivia Colman w trzecim sezonie jako królowa dokładnie w ten sam sposób oddaje hołd Churchillowi. Po chwili okazuje się, że to było ich ostatnie pożegnanie. Następnie mamy scenę pogrzebu, w której premier Harold Wilson wzbudza niepokój królowej w bardzo wylewny sposób, witając się z rosyjskim oficerem, który jest w katedrze. I od tego momentu kamera zatrzymuje się na twarzy Elżbiety II, na której się maluje coraz większa niepewność, coraz większa niewiedza i coraz większy strach przed przyszłością. Po raz kolejny widać tę niepewność w scenie, kiedy okazuje się, że agentem był jednak jeden z jej zaufanych ludzi, Sir Anthony Blunt, czyli kustosz obrazów znajdujących się w pałacu Buckingham i przygotowujący jednocześnie ich wystawę, na której królowa ma przemówić.
Niedawno też słyszałam taką opinię, że serial The Crown opisuje rodzinę królewską w zbyt wyidealizowany sposób. Wydaje mi się, że dwa pierwsze odcinki, które będę omawiała w tym filmie, już przeczą tej tezie, ponieważ mamy przedstawione, jak bardzo niektóre sprawy musiały zostać zamiecione pod dywan, zarówno prywatne, jak i publiczne. W tym przypadku królowa musi ukrywać zarówno odpowiedzialność za czyny Sir Blunta i chwalić go na otwarciu wystawy, co przychodzi jej z wielkim trudem i mamy taką scenę, kiedy Elżbieta, używając takich subtelnych określeń, próbuje dowieść Bluntowi, że wie, co on ma na sumieniu, a Blunt się tego domyśla. I tutaj wchodzi książę Filip, który jak zawsze próbuje być tym surowym, bezkompromisowym władcą, choć nie ma do tego do końca praw. I próbuje udowodnić Sir Antoniemu Bluntowi, że będzie mu patrzył na ręce, że doprowadzi do tego, żeby on został ukarany. Na co Sir Blunt odpowiada mu przypomnieniem o klubie dżentelmenów, który z dobrymi manierami nie miał za wiele wspólnego, i wychodzi na jaw czarna, i może wyjść na jaw czarna przeszłość księcia Filipa. W drugim odcinku wracamy do dzieciństwa królowej i jej siostry, księżniczki Małgorzaty, która w trzecim sezonie ujawnia się pod postacią błyskotliwej, wspaniałej Heleny Bonham Carter. I mamy do czynienia ze wspomnieniami, które zaważyły na relacji obu sióstr i tą relacją, nad którą one dalej próbują pracować, ale jest to dla nich bardzo trudne. Myślę, że ta relacja jest czymś, co najbardziej udało się pokazać jej nieoczywistość, jej dwubiegunowość i taką też surowość, co sprawia, że często odcinki, w którym dwie siostry wysuwają się na plan, zasmucają widza i zostawiają go z takim dylematem moralnym. Co powinno być ważniejsze, czy korona, czy relacje dwóch sióstr? W dalszej części odcinka hipiska Windsorów wysuwa się na pierwszy plan i jest pokazana bardziej jako skandalistka i gwiazda rodziny królewskiej i taka przeciwwaga dla skromnej, staroświeckiej i tradycyjnej królowej Elżbiety. Vanessa Kirby kreowała Małgorzatę jako buntowniczkę, która żyła w cieniu królowej. Natomiast Małgorzata w trzecim sezonie próbuje wyrwać się na pierwszy plan. Widać, jak ona bryluje w świetle fleszy. Widać jej pogłębiający się kryzys w małżeństwie z Tonym. Zapewne w następnych odcinkach będziemy obserwować rychły zgon ich małżeństwa. I w pewnym momencie Małgorzata dostaje specjalną misję, która najpierw jest grzeczną prośbą od siostry, potem staje się rozkazem. Tutaj znowu mamy pokazane, jak relacje królowa podwładna stają się ważniejsze niż relacje sióstr.
I mamy do czynienia z przezabawną sceną, w której biedny premier Harold Wilson musi streścić królowej, co się działo na bankiecie u Lyndona Johnsona. Scena zaczyna się w momencie, kiedy księżniczka Małgorzata zostaje wprowadzona do sali przy dźwiękach brytyjskiego hymnu, a Harold Wilson wjeżdża na dziedziniec Pałacu Buckingham i opowiada królowej o konkursie pijackim i konkursie limeryków, w którym jej siostra zwyciężyła. Obawa wypisana na twarzy, obawa na twarzy premiera, który musi coraz bardziej pikantne szczegóły dokładać do kupki historii. Natomiast okazuje się, że misja została wykonana śpiewająco, czyli cel dyplomatyczny przedstawiony przed Małgorzatę został osiągnięty. Ale po raz kolejny siostry nie doszły do porozumienia. Odcinek kończy się na smutnej kompilacji scen z dzieciństwa i z rodzinnego obiadu, które pokazują, jak władza i dążenia postawiły przeciwko sobie dwie najbliższe osoby. I to wszystko, co mamy w dwóch pierwszych odcinkach The Crown. Zapraszam na omówienie kolejnych odcinków w następnych filmach. Do śledzenia kanału na Instagrama. Do zobaczenia.